Cześć, witam Was na kanale motowarsztat.pl i dzisiaj jest z nami Carsmania, nasz stały klient od wielu, wielu lat. Teraz przyjechałem do niego specjalnie, żeby pogadać o warsztatowych historiach, to takie warsztatowe nasze sprawy. Czarek, powiedz, jaki był Twój najtrudniejszy przypadek warsztatowy i co sprawiło taką trudność?
Najtrudniejszym autem, tak jak teraz sobie myślę, to była chyba Skoda Octavia 1.6 TDI. No i to był przypadek, który naprawdę tyle czasu nad nim spędziliśmy, tyle nam nerwów przysporzył. Problemem tam była część, którą zakupiliśmy jako nową, a niestety nie była nowa, a była używana po regeneracji. No i to spowodowało, że musieliśmy wyciągać silnik. Auto przyjechało do nas po strzelonym rozrządzie, zerwany pasek rozrządu, no niestety tłoki pobiły zawory i tak dalej, cała głowica poszła do regeneracji. Okazało się, że do wymiany są też wałki rozrządu, bo były już przetarte. Samochód miał w sumie niecałe chyba 200 tysięcy przebiegu, a niestety wałki były już wytarte, także padła decyzja, że kupujemy nowe wałki. Nowe wałki znaleźliśmy gdzieś tam w sklepie internetowym, zamówiliśmy tą część, poskładaliśmy samochód, poskładaliśmy silnik, wszystko fajnie, próba odpalenia, auto odpala, ale nie chodzi na wszystkie cylindry. No to szukanie, szukamy to, może to, może tamto. Z racji, że był to samochód z układem paliwowym, z tego co pamiętam to chyba Delphi, no to padła decyzja, że prawdopodobnie są uszkodzone wtryski, no to oddajemy wtryski do sprawdzenia, wtryski dobre, no to oddajemy pompę do sprawdzenia, no to nadal wychodzi, że pompa jest dobra, a w aucie występuje problem. Zaczęliśmy szukać dalej, co jest problemem, rozrząd ustawiony jest dobrze, no więc pozostaje tylko problem tych właśnie wałków, bo to one były wymienione. Musieliśmy wybrać się na wycieczkę do ASO. Tam postawili przed nami drugi komplet nowych, nowych, nowych wałków, które mieli dostępne w sprzedaży. Postawiliśmy nasze wałki obok. No i tam są takie wałki, które są spięte na stałe kołami zębatymi. No i się okazało, że po prostu wałki, które miały być nowe, ktoś niestety zrobił wałek i sprzedał nam wałki, które były regenerowane i właśnie na tych kołach zębatych były przestawione o ten jeden ząbek, co powodowało już, że auto traciło kompresję, no i niestety nie można go było odpalić. Spowodowało to to, że niestety musieliśmy ten silnik rozebrać jeszcze raz, zakupić wałki takie, jakie powinny być, nowe, teraz już były nowe, takie jak <laughs> trzeba, złożyć to wszystko do kupy raz jeszcze, no i dopiero wtedy udało się już uruchomić ten samochód, uruchomić silnik bez większych niespodzianek. Niestety ta naprawa zajęła nam bardzo długo, bo toczyło to się około chyba 3 miesięcy, jakoś tak, z przerwami. Także no zeszło nam się, nerwów przeżyliśmy też dużo, ale doświadczenia zdobyte no, przydadzą się w przyszłości.
Dzięki za tą historię, także był z nami Czarek. Podzielcie się w komentarzach swoimi warsztatowymi historiami, jaka była wasza najtrudniejsza naprawa i dlaczego tak długo i dlaczego tak drogo. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku.